W Dzień Teatru zaplanowaliśmy no jedną z premier, może nawet oficjalną premierę przedstawienia, koncertu, programu muzycznego. Trudno to nazwać i zaszeregować, to będzie coś wyjątkowego, a tytuł brzmi Ogień w nutach.
Ciągle czasu na nic nie ma, życie to jest wielka ściema. Kto zaprzeczy temu zdaniu mitu? To jest dla mnie ważny temat, życia rytm to jest dylemat. To jest prawda bez wciskania kitu.
O tytuł kłóciliśmy się, gdyż tytuły w tym teatrze wymyślam ja. Tym razem wymyślił je mąż, więc mój podtytuł brzmi Koncert na śmierć i życie.
Prężąc biodra i piersi bezwstydnie, błyskiem oczu noc ciemną rozwidnie i upałem rozkosznej pieszczoty wzniecę pożar czerwony we krwi. Ośmiornicą oplotę kochanka, tajemnicą upoję do ranka, która spadnie w me straszne oploty, w tym się żądza na zawsze już.
Cały świat to matematyka, kosmos, a jak ktoś już odkrył, w kosmosie rządzą nuty. To jest też matematyka, ale to przede wszystkim są olbrzymie emocje. Wszystko, co nas otacza i co nas dotyka, co jednocześnie powoduje tym, kim jesteśmy, to naprawdę muzyka. Otoczenie znakomitych muzyków pozwoli nam chociaż dotknąć tego, co można nazwać, nie wiem, absolutem. Janusz Nykiel na skrzypcach, Wiesiek Prządka na akordeonie i bandoneonie, Kuba Olejnik na kontrabasie, Zbyszek Lewandek-Lewandowski na perkusji, Jacek Szurniawa na gitarach i klarnecie, śpiewać również będzie nasza skromna obecność
Czyli Jadwiga Kutowie.
i Tadeusz Kutowie. Zapraszamy do teatru naszego na Ogień w nutach.
Znakomity koncert teatralny albo spektakl muzyczny.